Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Od czasu do czasu zdarza się, że politycy czy też właśnie oficerowie powiedzą coś, czego nie przemyślą. Albo wręcz właśnie wiedzą, co mówią i powiedzą o dwa słowa za dużo. Na przykład dzisiaj dowiedziałem się, że na wojnę idziemy, że prędzej czy później ona nastąpi. Bo nie wiem, czy słyszeliście te słowa generała Kukuły. No, myślę, że warto posłuchać. Króciutko, proszę bardzo.
Konflikt. Największe wyzwania teraz dla Wojska Polskiego to transformacja i przygotowanie do wojny, która nas najprawdopodobniej czeka. To
Transformacja armii. Cudownie, tylko w, w moim skromnym odczuciu to na razie jest tak, że bardzo dużo oddaliśmy, sami nic nie mamy, a to, co mamy dostać, to przychodzi w znikomych ilościach albo po prostu mamy dostać za ileś tam lat. No ale w końcu ktoś na pewno odpowiedzialny, ktoś, kto ma odpowiednie kompetencje, nad tym czuwa i na pewno będziemy jedną wielką potęgą, tak jak jest to zapowiadane, oby tylko to nie szło tak jak y, y, te słupki, jeśli chodzi o liczebność naszej armii, bo owszem, one rosną, ale no jakość tych żołnierzy to chyba, no niestety, to jest wątpliwa, no bo dlaczego? Dlaczego tak myślę? No dlatego tak myślę, że jeżeli robi się powołania żołnierzy, którzy nigdy w tej armii nie byli, nie byli, przychodzą na dwa dni, w jeden dzień dostają mundur, w drugi dzień są na przysiędze i do domu i mamy już przeszkoloną rezerwę, no to słabo to wygląda, prawda? Bardzo zastanawiałem się słowa właśnie generała Kukuły, że do wojny, która nas prawdopodobnie czeka. Słuchajcie, no nie wiem, chciałbym wiedzieć, żeby może pan generał rozbudowałby te słowa akurat. No, chciałbym cały kontekst taki widzieć, no ale przekaz poszedł w świat i myślę, że byłoby warto odnieść się do tych słów. Oczywiście ja tutaj się zgadzam, chcesz pokoju, szykuj się do wojny i pewnie taka będzie narracja. A może właśnie jest coś, co pan generał wie i może co my, społeczeństwo polskie, powinniśmy również usłyszeć, bo powiem wam szczerze, że to wszystko niepokoi, a poza tym no ja jako żołnierz rezerwy chciałbym wiedzieć, kiedy idę na wojnę albo z kim przede wszystkim.
Prawda? Bo wy nie chcielibyście wiedzieć? Ja chciałbym, ponieważ no, tu, gdzie teraz jestem, no to nie czuć tego klimatu. Tutaj są Rosjanie, Czesi, Belgowie, Francuzi, bardzo dużo Niemców i tak dalej, a przede wszystkim Ukraińców. Więc jeżeli na przykład pan generał myśli o tym, żeby, że niedługo będziemy bić się z, z Ukraińcami, to chciałbym panu powiedzieć, że tu, gdzie jestem, Ukraińcy bardzo dobrze rozumieją się z Rosjanami. I sobie normalnie rozmawiają. Poza tym ich, jest ich tam tak, jest ich tutaj tak dużo, że szczerze mówiąc, jeżeli, no znów wrócę do tej myśli, jeżeli ja mam iść niedługo tłuc się z Rosjanami, no to chyba oni powinni iść pierwsi. No chyba, że czegoś nie rozumiem i no cóż, no nie wiem, chciałbym usłyszeć, bo tych Ukraińców tutaj jest bardzo dużo, również u nas w Polsce. Tak czy siak bardzo chciałbym usłyszeć, na jaką wojnę, kiedy i przede wszystkim z kim mamy się szykować. Oczywiście no ja wierzę w to, że to było takie palnięcie, że oczywiście no każdy żołnierz w czasie pokoju szykuje się do wojny. Ja się z tym zgadzam. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Zresztą tu nie podlega dyskusji. Ja jako żołnierz Wojska Polskiego przysięgałem i bez mrugnięcia oka oddam życie za nas, za nasz kraj. Jako obrońca, broniąc naszych obywateli. To nie podlega żadnej dyskusji. Nikt z żołnierzy nie będzie się tej przysięgi uchylał. Niemniej jednak, no kurczę, nie dochodzi w mojej głowie do takich procesów, które pozwalałyby mi to zrozumieć, że ja, żołnierz Wojska, Wojska Polskiego, mógłbym występować jako agresor, szczerze mówiąc. No nie chciałbym występować jako agresor gdziekolwiek, w żadnej wojnie. Tak uważam, więc no tu chciałbym, dlatego chciałbym, żeby pan generał, jeśli byłby taki łaskaw, rozbudował te słowa, powiedział, o co w tym wszystkim chodzi i co dokładnie miał na myśli. Druga taka sprawa to jadąc właśnie tam, by jeżdżąc pod, właśnie byłem pod granicą ukraińską, w każdym razie jechałem w tym kierunku. No i druga rzecz, która mi tak sprawia, że nie potrafię zrozumieć, z kim się bijemy, czy będziemy bić się faktycznie z tą Rosją, no to to, co widzę, że tyle samochodów, które jadą na granicę z powrotem, bo, bo, bo na wakacje wracają. No i te nowiutkie, świeżo zarejestrowane czołgi oczywiście, sportowe.
na lawetach, które jadą w tamtą stronę, a te czołgi już oczywiście piękne, sportowe, lśniące, a przede wszystkim już zarejestrowane, no na pewno się przydadzą tam na froncie, bo, bo no taki sprzęt to, o kurczę, to, to, to faktycznie, to faktycznie, to, no to jest coś na rzeczy, no zagrożenie naprawdę, tak jak patrzę na to, no to, to faktycznie, no może pan generał mieć rację, no to zagrożenie naprawdę, no widać gołym okiem, to naprawdę daje do myślenia. Powiem szczerze, że te słowa pana generała dlaczego budzą we mnie taki, taką obawę, ponieważ nikt z was nie mówi o pokoju. Nikt z was polityków, ani z żołnierzy Wojska Polskiego. Chodzi mi tutaj o właśnie tych najwyższym, najwyższych rangą dowódców. Nikt nie mówi o pokoju. Wszyscy podsycacie cały czas ten klimat, cały czas to zagrożenie. Jak nie wirus o jakiejś nowej, szaleńczej nazwie, który chce nas po prostu zeżreć, to gdzieś coś, jakieś zagrożenie. Cały czas podsycacie i tak dalej, i tak dalej. A kiedy na przykład białoruski M S Z mówi, że wysyła na przykład notę do was, żeby porozmawiać o sytuacji na granicy, żeby po, pomóc sobie nawzajem, to się okazuje, że nikt z nimi nie rozmawia, nikt nawet nie odpowiada na tą notę. Tak w każdym razie przekazywał to minister M S Z, M S Z Białorusi. Mówił o stosownych dokumentach i ja o tym na jednym z filmów też mówiłem, więc dlaczego nie ma tego? Dlaczego nikt nie mówi o pokoju? Tacy ludzie, którzy taki jak ja, czy inni, którzy mówią o pokoju, to my jesteśmy zaraz ruskimi onucami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Podżegacze do pokoju. No jak to, powiem wam, no mistrzostwo świata. Być podżegaczem teraz do pokoju, no to, to, to jest coś strasznego. To jest coś strasznego. Nie wolno mówić o pokoju. Nie wolno mówić o tym, żeby, że trzeba przede wszystkim rozmawiać. A ja tutaj nic nie widzę. Żeby ktokolwiek, z kimkolwiek chciał rozmawiać. Jeżeli chodzi o rozmowy pokojowe. Nie ma, jest cały czas to podsycanie. A tutaj proszę bardzo, czołgi na lawetach jadą, zarejestrowane, nie? Takie fajne, nowe, nowoczesne. Nie naszej produkcji, bo to Porsche, Ferrari i inne takie tam rzeczy. No ale, no ale jadą, jadą na granicę, więc no cóż, no tak to na razie wygląda. Ale, ale to nie tylko politycy nie mówią o pokoju, oni o nim nie chcą słyszeć. Ani też dowódcy, to nie tylko oni, ale przede wszystkim media. Media nie wzywają do pokoju, a przecież mają ogromną wiedzę, też cały czas podsy-, podsycają tą całą sytuację. Ja tutaj znalazłem kilkadziesiąt takich tytułów, co ostatnimi czasy właśnie występowało w mediach. Ja wam To przeczytam. Słuchajcie, to czym jesteśmy karmieni na przestrzeni ostatnich lat. Mam tutaj z osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt tytułów prasowych, które pokazały się, jeżeli chodzi o media głównego ścieku. O, może da wam coś to do myślenia. Uwaga, Ukraińcy biją się za nas. Ukraińcy uratowali polską gospodarkę. Ukraińcy wpłacili w podatkach więcej niż, niż otrzymali. O, ciekawe. <laughs> Rosjanie porwali ponad sto ukraińskich dzieci. Wszyscy z Wyspy Węży bohatersko zginęli. Duch Kijowa, Ukraina wygrywa. Wysadzenie nowej Kachówki to ekoterroryzm przeciwko całej Europie. Rosja nie ma już rakiet. Sankcje działają. Rosja się rozpada. Bachmut strategicznie bardzo ważny. Bachmut się trzyma. Bachmut nie był tak ważny. Szojgu nie żyje. Putin ma raka i ukrywa się na Uralu. To pamiętam, jak bardzo chorował. Słyszałem, wszyscy o tym pisali. Gospodarka Rosji jest w ruinie. Putinflacja. Wszystko było putinflacja. To wszystko, co powiedziałem. Pamiętacie, nie? Teraz, że wam macie takie portfele, to też wszystko putinflacja jest. Tak, to nie finansowanie Ukraińców w ogóle. I teraz tych doktorów, lekarzy, inżynierów, ich też nie. Rosjanie atakują łopatami, no bo rakiet nie mają, dlatego nie. Rosjanie kradną kralki, pra, pralki na części do uzbrojenia, to jest bardzo ciekawe. Ciekawe, do jakiego czołgu dopasuje. Do tego Porsche albo yy, właśnie, właśnie Ferrari, te co ja widziałem, te nowiutkie, świeżo zarejestrowane, co jadą na granicę, to już do nich szykowali, no bo z pralki to pewnie tak. Kijów, momencik, Kijów ma trzy dni. Dzień dobry. Przerwać gościa. No takie warunki polowe. Także Kijów ma trzy dni, Krym do lata. Festiwal NATO na Krymie już tego lata. Tego poprzedniego tam w ogóle. Przepraszam, tu już sekundeczkę. E, tak. Mm, potem, potem Ukraińcy będą się asymilować. E, kontrofensywa będzie udana. Kontrofensywa jeszcze się nie zaczęła. A kontrofensywa to w ogóle była operacją psychologiczną. Putin choruje na raka, miał przyjąć chemioterapię piątego marca. E, tak, Wagnerowcy do wieczora będą na Placu Czerwonym. Nie dotarli wtedy. Ukraina walczy z korupcją, no to na pewno. E, więcej broni to pokój, to jest bardzo ciekawe. E, ukraiński emeryt zestrzelił myśliwiec ze swojej strzelby. Inflacja jest dobra, armia Rosji jest w opłakanym stanie, armia Rosji zaleje Europę, Ukraińcy, Ukraińcy uratują polski rynek pracy. E, Potem mamy Krym do końca roku. E, Rosja stoi za blokadą granicy. Na Ukrainie nie ma, nie ma nazizmu, nie, no wcale.
Mm, rosyjski prezydent, prezydent ma raka i wczesną fazę choroby Parkinsona. O proszę, tego nie wiedziałem, tego nie, nie słyszałem nawet. sto tysięcy martwych cywilów w Mariupolu, e, pełnoskalowa inwazja. Ukraina, ukraińska koza wysadziła w powietrze rosyjskich okupantów. E, kult U P A jest, ale po wojnie będą mieć nowych bohaterów. To jeżeli chodzi właśnie e, takie, że nie mamy się czym martwić. Tak. Mm, Ukraińcy walczyli w polskich powstaniach przeciwko caratowi. Za, wasze, za wolność waszą i naszą. tysiąc trzysta ciał pod gruzami. Cóż ja mogę wam tutaj jeszcze... No, ale tak na koniec, słuchajcie, no to powiem wam mojego ulubieńca, generała Skrzypczaka, taki bonus, bo, bo ten człowiek to, no powiem wam, no ma taki wachlarz tych wszystkich przewidywań, że się w pale nie mieści. Ja tu zacytuję tylko kilka. To wszystko generała Skrzypczaka. Rosyjskie wojska pakują się w paszczę lwa. Rosjanie gonią resztkami sił, wojna rozstrzygnie się w ciągu dwóch, trzech dni, to słyszałem. Armia rosyjska przegrywa. Potem pan generał wspomniał, że kwiat armii został rozbity. Rosjanie, że przeszli do planu B, nie mają jednak przewagi na froncie. Później ochotnicy, europejscy ochotnicy muszą ruszyć na odsiecz Ukrainie. Rosja nie ma dostatecznej przewagi, żeby pokonać Ukrainę. Później, że Rosja nie ma takiego potencjału przy granicy. Później, że Rosjanie powoli przegrywają wojnę na Ukrainie. Przewaga Rosji jest po stronie Ukrainy, a nie Rosji. Potem trzy dni i mamy Białoruś, mówi pan generał Skrzypczak. Coż, potem, że grozi nam katastrofa narodowa i tak dalej, i tak dalej. No cóż, tym jesteśmy bombardowani w mediach, także sami widzimy. Dlatego tym bardziej ja myślę, że pan generał, który wypowiedział takie słowa, że szykujemy się do wojny, bo prawdopodobnie nas czeka, to mam nadzieję, że wypowie się właśnie do tych słów i powie nam, co dokładnie, co dokładnie miał na myśli. No i tyle. Słuchajcie, a wy co na ten temat myślicie? Jeżeli macie coś na ten temat do powiedzenia, tak, to wpiszcie w komentarzach albo po prostu piszcie na maila. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to kliknij subskrybuj i zaznaczcie, zaznaczcie sobie dzwoneczek. Myślę, że o takich rzeczach, które, o takich niebezpiecznych słowach, które mówi, które wypowiadają no, obecnie najwyżsi wojskowi, jeżeli chodzi o władze wojskowe w Polsce, o tą kadrę kierowniczą, to powinniśmy to komentować, żądać odpowiedzi. No i przede wszystkim, no, no, co tutaj ci panowie mieli na myśli. Także pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.